Jeśli często wątpisz w niewidzialną siłę, która porusza wszechświat i przekształca myśli w rzeczywistość, być może to nie jest jeszcze właściwy moment, by iść dalej tą drogą. Ale jeśli gdzieś w tobie istnieje choćby iskra wiary w coś większego, coś, co słyszy każde pragnienie wyszeptane lub wykrzyczane na wiatr, wtedy zwróć uwagę. To objawienie zostało stworzone właśnie dla ciebie. Istnieje powód, dla którego twoje największe marzenia wciąż mogą pozostawać niespełnione. I jest on bliżej, niż ci się wydaje. Być może, nieświadomie, sabotujesz każdą błogosławioną okazję, o którą tak usilnie prosiłeś. Wyobraź sobie życie zaledwie kilka centymetrów od wolności, której od zawsze pragnąłeś. Tak blisko bogactwa, które wizualizowałeś setki razy. Blisko komfortu bez wysiłku, a mimo to wciąż daleko. To gorzka rzeczywistość, ale nie musi tak pozostać. Istnieje pradawna wiedza, ukrywana przez pokolenia, która może odwrócić ten bieg wydarzeń. A dostęp do niej zaczyna się od wyboru, pozostać w tym samym miejscu albo przebudzić się teraz. Nie chodzi tutaj o tani trik, ani puste slogany. Wspólnie odkryjemy potężną ścieżkę aktywowaną przez jedno starożytne słowo. Słowo zrodzone z serca języka aramejskiego, niosące energetyczny kod zdolny odmienić twoje życie tu i teraz. Zanim pójdziemy dalej, weź głęboki oddech. Skup się. Ta podróż wymaga czegoś więcej niż tylko uwagi. Wymaga obecności. Bo to, co za chwilę odkryjesz, może całkowicie przekształcić twoją relację z pieniędzmi, sukcesem i przepływem finansowym. Jeśli jeszcze nie udostępniłeś tej wiadomości komuś, kto jej potrzebuje, zrób to teraz. Rozszerz te wibracje. Napisz w komentarzu swoje najszczersze wyrazy wdzięczności. Gdy to zrobisz, uruchomisz energetyczny cykl, który powróci nie tylko podwójnie, ale zwielokrotniony. Otwórzmy teraz okno na przeszłość. Język starożytny, zrodzony na Bliskim Wschodzie, używany w czasach wielkich mistrzów i proroków. Aramejski to nie tylko martwy język, on wciąż pulsuje unikalną częstotliwością, zsynchronizowaną z najsubtelniejszymi warstwami wszechświata. Duchowi badacze na całym świecie są zgodni. Wibracja aramejskich słów skrywa w sobie potężną moc. To nie tylko symbole, to czyste częstotliwości, jak dźwięki melodii, które rozmawiają bezpośrednio z energetycznym polem stworzenia. Kiedy są wypowiadane z intencją, stają się kluczami. Kluczami, które otwierają wibracyjne portale zdolne zmieniać twoją rzeczywistość z precyzją i tajemniczością, której nie da się opisać.
Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni jeden z tych kluczy, że wypowiadasz słowo o szczególnej wibracji, zsynchronizowane z nieograniczoną energią obfitości. Wibrację, która nie tylko przyciąga, ale i wchłania bogactwo, stabilność i nieoczekiwane szanse. Ta starożytna wiedza była chroniona przez mędrców, którzy rozumieli, że rzeczywistość nie zaczyna się od materii, zaczyna się od wibracji. A ty, właśnie teraz, masz szansę wziąć w tym udział, nie jako obserwator, lecz jako świadomy twórca. Kiedy wypowiadamy coś z jasno określoną intencją, nie tylko mówimy. Wysyłamy fale do niewidzialnej tkanki istnienia. Fale, które powracają ukształtowane przez emocje, jakie nosiliśmy w sercu w chwili wypowiedzi. Dlatego nie wystarczy znać właściwe słowo. Trzeba je poczuć, zawibrować nim, połączyć umysł, ciało i duszę z tym, czego się pragnie. Manifestacja nie dzieje się przypadkiem. Jest bezpośrednim skutkiem tego, co żyje w naszym wnętrzu. Każda myśl, każda emocja i każde wypowiedziane słowo tworzy pole energetyczne, a to pole wpływa na absolutnie wszystko wokół nas. Możesz nazwać je aurą, częstotliwością, polem kwantowym lub energią życiową, ale ono istnieje i odpowiada. Sekret tkwi w dostrojeniu. Gdy zsynchronizujesz się z częstotliwością obfitości, twoja rzeczywistość zaczyna to odzwierciedlać. Aramejski, dzięki swojej energetycznej czystości, działa jak katalizator. Ale bez prawdziwej intencji żadne słowo, choćby najstarsze i najpotężniejsze, nie zadziała. Najczęstszym błędem osób, które próbują przyciągnąć bogactwo, jest używanie słów bez emocji. Powtarzają frazy jakby mechaniczne mantry, bez głębszego połączenia, to jedynie tworzy szum, a wszechświat odpowiada na to, co jest żywe i pełne wibracji, nie na to, co puste. Pierwszy krok jest prosty, lecz głęboki. Stworzyć w sobie przestrzeń wolną od ograniczających przekonań, ukrytych wątpliwości i zamaskowanych lęków. To jak przygotowanie gleby przed zasadzeniem rzadkiego i potężnego ziarna. Wyobraź sobie, że czujesz żywo i intensywnie, jak wygląda twoje życie z każdym spełnionym pragnieniem. Zobacz każdy szczegół, poczuj ulgę. Posmakuj przyjemność życia bez trosk o rachunki, z możliwością zapewnienia komfortu rodzinie, podróżowania, dzielenia się, inwestowania i pomnażania. Im bardziej autentyczna będzie twoja emocja, tym szybciej wszechświat zacznie odpowiadać. Wibracja nie kłamie. I właśnie dlatego jest najpotężniejszym językiem kosmosu. Powtarzanie tego świętego słowa z aramejskiego z konsekwencją to jak granie tej samej nuty w symfonii, dzień po dniu, aż cały wszechświat zacznie tańczyć w twoim rytmie.
Ale uwaga, konsekwencja to nie upór bez wiary. To głęboka gotowość. To działanie z rozpalonym sercem, każdego dnia, jakby to już była rzeczywistość. Skoro już rozumiesz podstawy tej wibracyjnej i energetycznej praktyki, jesteś gotów otrzymać to, z czego korzystają nieliczni. Słowo, które użyte z szacunkiem i mocą, może odmienić kierunek twojego życia. I pamiętaj, to nie jest magiczna formuła, to narzędzie, a tym, kto je aktywuje, jesteś ty. Twoja wibracja to hasło, twoja wiara to drzwi, a twój głos, połączony z właściwym uczuciem, to klucz, który porusza światy. Gotowy? Bo słowo istnieje, ale prawdziwa moc mieszka w tym, kto wypowiada je z duszą. Jeśli chcesz, mogę kontynuować i przekształcić kolejny fragment. Chcesz, żebym szedł dalej? Zamknij na chwilę oczy i pozwól sobie doświadczyć przebłysku swojej bliskiej przyszłości. A teraz wyobraź sobie, że ten obraz to nie odległe marzenie, lecz bezpośrednie odbicie tego, co tworzysz, po cichu, każdą wypowiadaną świadomie myślą i słowem. Poczuj intensywnie lekkość życia bez strachu przed rachunkami, opłatami i niepewnością. Pieniądze napływają z regularnością, oddychasz z ulgą i wszystko po prostu płynie. Sekret tkwi w twojej wibracji. Im bardziej autentyczne jest uczucie, że już zdobyłeś to, czego pragniesz, tym szybciej twoja rzeczywistość zaczyna się przeorganizowywać, by to odzwierciedlić. To proces energetyczny, a nie logiczny. Nie próbuj go zrozumieć umysłem, doświadcz go sercem, ale uwaga, samo odczuwanie nie wystarczy. Trzeba zbudować stabilne pole wibracyjne, a do tego niezbędna staje się intencjonalna powtarzalność. Powtarzanie z wewnętrzną siłą słowa nasyconego energią nie jest tylko nawykiem, to rytuał. Taka praktyka tworzy niewidzialne połączenie między twoim polem mentalnym, głębokimi emocjami, a przepływem obfitości, który wszechświat nieustannie wysyła. Kiedy trwasz w tej praktyce, coś zaczyna się zmieniać. Najpierw wewnątrz ciebie, potem wokół. Świat powoli zaczyna dostrajać się do nowej częstotliwości, którą emitujesz. Dlatego wpleć to ćwiczenie w swoją codzienność. Nawet jeśli na początku wyda się subtelne lub wręcz nieistotne, pozostań konsekwentny. Manifestacja może wydawać się magiczna, ale tym, co ją naprawdę napędza, jest regularność, z jaką potwierdzasz swoją intencję. Kiedy używasz tego słowa każdego dnia, wysyłasz jasny i niezachwiany komunikat. Jestem gotów, by przyjąć. I odpowiedzi nadejdą. Nie zawsze w sposób, którego się spodziewasz. Czasem w postaci nieoczekiwanej propozycji, innym razem jako znaczący awans.
A bywa, że poprzez zaskakujące przypływy pieniędzy. Najważniejsze, by nie przywiązywać się do tego, jak to się wydarzy. Twoją rolą jest utrzymać kanał odbioru otwarty, bez osądów i oczekiwań. Aby to dostrojenie było autentyczne, konieczne jest przygotowanie dwóch przestrzeni, wewnętrznej i zewnętrznej. Znajdź spokojne miejsce. Azyl, w którym twój umysł odpocznie od nadmiaru bodźców. Może to być cichy pokój, specjalny kącik albo natura. Najważniejsze, byś poczuł się tam spokojny i skupiony. Oddychaj głęboko. I z każdym wydechem uwalniaj troski, napięcia i zalegający niepokój. To mentalne oczyszczenie nie jest opcjonalne. To fundament, na którym zbudujesz każdą manifestację. Tylko przy spokojnym umyśle aktywujesz skutecznie wibracyjną moc słowa, które wkrótce zostanie ujawnione. Wizualizuj intensywnie każdy materialny i emocjonalny cel, który pragniesz urzeczywistnić. Zobacz siebie podpisującego upragniony kontrakt, odbierającego dużą sumę pieniędzy bez wysiłku, albo uwalniającego się od finansowych ograniczeń, które towarzyszyły ci przez lata. Im bardziej żywy i realistyczny będzie ten obraz, tym silniejsza stanie się twoja manifestacja. Słowa wypowiadane bez emocji nie zmieniają niczego, ale słowa nasycone uczuciem, wypowiedziane w odpowiednim dostrojonym otoczeniu, stają się rozkazami dla wszechświata. I właśnie dlatego nadszedł moment, by poznać dźwięk niosący tę energię. To słowo to szalom. Być może brzmi znajomo, ale większość ludzi nie dostrzega energetycznej głębi ukrytej za tym starożytnym wyrażeniem. Wielu rozumie je jako pokój. Jednak w swoim wibracyjnym znaczeniu szalom oznacza całkowitą harmonię z niewidzialnymi siłami, które podtrzymują istnienie wszystkiego. Wypowiadając je z intencją, nie prosisz tylko o spokój. Deklarujesz gotowość, by zsynchronizować się z przepływem stworzenia. Ten dźwięk to coś więcej niż symbol religijny, to kod. Szalom to wibracyjna szczelina, hasło, które rezonuje z najwyższymi polami obfitości.
A wypowiadając je świadomie, przestrojasz swoją częstotliwość, by przyciągać harmonię finansową, wzrost i stabilność we wszystkich sferach życia. Każde słowo ma swoją energetyczną sygnaturę, ale tylko nieliczne jak szalom działają jak mosty między wewnętrznym pragnieniem a rzeczywistością, która się właśnie formuje. Wypowiadaj je spokojnie i w trakcie wizualizuj, jak twoje cele nabierają kształtu. Wyobrażaj sobie otwierające się drzwi, pieniądze przepływające z naturalną łatwością. Ta prosta praktyka, jeśli wykonana z pełnym zaangażowaniem, ma moc przepisania twojej finansowej ścieżki.
Staje się anteną, która dostraja cię do najwyższych wibracji uniwersalnej obfitości. Wprowadź ją do swojej codzienności. Wypowiadaj szalom o poranku, przed snem, podczas chwil skupienia i ciszy. Im większa regularność, tym silniejsze połączenie z tym niewidzialnym strumieniem. Zapisz to słowo na kartce. Umieść je pod poduszką. Podczas snu twój umysł się otwiera, a energia zawarta w szalom zaczyna pracować po cichu, prostując i harmonizując twoją drogę. Nie lekceważ mocy tego gestu. To właśnie w prostocie ukrywa się prawdziwa siła manifestacji. I pamiętaj, szalom to nie tylko słowo, to częstotliwość. To wyraz twojego zaangażowania w życie, w którym obfitość, pokój i przepływ idą ramię w ramię. Chcesz otworzyć te drzwi? Więc powtórz, poczuj, uwierz, a potem obserwuj, jak dzieje się coś nadzwyczajnego. Teraz, gdy rozumiesz energetyczną siłę słowa szalom, nadszedł moment, by wprowadzić je do swojej codzienności z prawdziwą intencją. Uczyń z niego część swojego dnia, jakbyś zawierał święte zobowiązanie wobec nowej wersji swojego życia. Nie chodzi o powtarzanie D L A samego powtarzania. Chodzi o powtarzanie z duszą, o zanurzenie się w dźwięku i pozwolenie, by rozbrzmiał w twoim polu wibracyjnym. Powtarzanie z pełną świadomością tworzy rezonans. Im częściej praktykujesz, tym bardziej twoje ciało, umysł i energia dostrajają się do częstotliwości, którą chcesz przyciągnąć. Wyobraź to sobie jak strojenie anteny. Gdy odnajdziesz właściwą falę i pozostaniesz z nią zsynchronizowany, wszystko wokół zaczyna się porządkować w odpowiedzi na tę nową wibrację. Zapisz słowo szalom na kartce i umieść ją pod poduszką przed snem. W czasie snu umysł nieświadomy staje się bardziej chłonny. To właśnie w tym rozszerzonym stanie świadomości słowo szalom przenika głęboko do twojej struktury energetycznej. A po przebudzeniu, nawet jeśli tego nie zauważysz, twoja wibracja będzie już na innym poziomie. Innym, bardzo silnym momentem do pracy z szalom jest czas, gdy budujesz w myślach wyraźne obrazy swoich spełnionych celów. Wyobrażaj sobie wszystko z maksymalną ilością szczegółów. Klucz tkwi w jasności i emocji. Czy to wymarzony dom, podróż za granicę, czy stały dopływ pieniędzy bez wysiłku. Zobacz to tak, jakby już istniało. Kiedy wypowiadasz szalom podczas tej wizualizacji, wzmacniasz moc tworzenia. To tak, jakbyś dodawał wibracyjne paliwo do tego, co pragniesz zamanifestować. Ale nie oczekuj efektów, jeśli zrobisz to tylko raz. Manifestacja wymaga zaangażowania w energię, którą chcesz przyjąć.
Sekret tkwi w konsekwencji. To właśnie powtarzalność z uczuciem zmienia pole wokół ciebie. Szalom to nie szybka magia, to dźwignia, a ty decydujesz, kiedy ją uruchomić z pełną mocą. Włącz ten potężny dźwięk do swojej codzienności. Używaj go o poranku, używaj przed snem, używaj, gdy jesteś sam. Przekształć ten moment w coś intymnego i nienaruszalnego. Uczyń z tego swój osobisty rytuał. Jeśli będziesz powtarzać szalom z prawdą w sercu, każdego dnia, przez co najmniej dwadzieścia jeden kolejnych dni, coś zacznie się zmieniać. Najpierw będą to subtelne zmiany, potem wyraźne, a w końcu nie do zatrzymania, niespodziewane przypływy finansowe, obiecujące zaproszenia, okazje, które pojawiają się jakby znikąd. To nie będzie przypadek. To będzie odpowiedź na to, co wysyłałeś z jasnością i intencją. A najgłębsza przemiana dokona się w twoim spojrzeniu na pieniądze. Przestaniesz postrzegać je jako coś rzadkiego i trudnego do zdobycia. Zaczniesz czuć je jako przepływ. Stały, nieskończony i zawsze dostępny. To właśnie prawdziwa alchemia, którą szalom oferuje. Przekształca nie tylko twoją zewnętrzną rzeczywistość, ale także twoją wewnętrzną mentalność. Żegnasz się z poczuciem braku i przyjmujesz w sobie głęboki stan zasługiwania. Gdy ta nowa świadomość się zakorzeni, znika lęk. Lęk przed brakiem rozpuszcza się. A to, co pozostaje, to cichy, pewny spokój, że wszystko, czego potrzebujesz, zostanie ci dane. Otwórz przestrzeń, by to mogło się wydarzyć. I pozwól sobie poczuć, że jesteś godny wszystkiego, co wszechświat przygotował właśnie dla ciebie. Powtórz. Jestem gotów, a słowo szalom zajmie się resztą. To ostatnie zaproszenie tej podróży. Ale nie koniec transformacji. Teraz nosisz w sobie narzędzie, które dosłownie może otwierać drzwi. Używaj go, czuj je i obserwuj, jak życie odpowiada.
Jeśli chcesz zagłębić się w tę ścieżkę, podziel się tą wiadomością z kimś, kogo kochasz. Zostaw komentarz o swoim doświadczeniu. Gdy to zrobisz, aktywujesz jeszcze silniej energię obfitości wokół siebie. I pamiętaj, żadna zmiana nie zaczyna się na zewnątrz. Wszystko rodzi się wewnątrz.